Ona ma piękny uśmiech.
Ma najpiękniejsze włosy na świecie.
Podobają mi się jej oczy, włosy, zęby, uśmiech.
Ma cudowną wąską talię, płaski brzuch.
Uważam, że ma piękne kształty.
Najpiękniejszy jest jej uśmiech i pozytywna energia.
Bardzo mi się podobają jej włosy.
Ma super nogi, fajny biust.
Ma piękną szczerbę między jedynkami. To jest takie urocze i naprawdę słodkie i kochane.
Ma ładne oczy, spojrzenie.
Zawsze wygląda fenomenalnie i ma piękny uśmiech.
Podoba mi się jej sposób bycia, poruszania się.
Jest piękna.
Jest piękną kobietą po prostu.
Moja mama jest najpiękniejszą kobietą na świecie.
Moja siostra jest piękna.
Moja córka jest piękna.
Moja przyjaciółka jest piękna. Tego jestem pewna na 100%.
Obie jesteśmy piękne.